Znajdujemy się na dniu otwartym szkółki JoyRide Academy, gdzie dla dzieciaków zorganizowaliśmy wyścig na bardzo łatwej trasie. Zobaczcie sami, frekwencja przerosła nasze oczekiwania zdecydowanie.
I need all the wins. Yeah. Gotta get a no call to quits. Yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah. Better move out the way, 'cause I'm coming with hard.
Pozdrowienia z Winnicy. Jak Dawid przed chwilą wspomniał, frekwencja dopisuje. Jak można zobaczyć, ludzi jest pełno, trasy przygotowane perfekcyjnie. Za chwileczkę zaczynamy zawody.
Jak to u nas z delikatną obsuwą czasową, ale zaczynamy wyścig. Lecimy po kolei od najmłodszych do najstarszych.
No to Marek.
I nie bój się, jak będą kibicować. Dawaj.
Jedziemy. 3, 2, 1. Ruszasz, ruszasz. Start.
I hamuj, Mariusz, od razu, hamuj. Dobra, hamuj, hamuj.
That's how I get it. Success ain't no giving. Some days I don't eat, I don't sleep. When I'm focused on things, they don't wanna when I'm anxious.
Dawaj, Gio!
Ain't no limit till I tank.
Dobrze!
I'm running on fumes. The opposition don't amaze.
Tak?
The roads racing through the pavement. Get your hands out of my bag. I know that's because I've been in it. I don't need to brag. I guess
3, 2, 1.
Houston, we got a problem, I ain't perfect. Let 'em watch me elevating, got 'em knocked.
Dawaj, dawaj, dawaj!
I'm the pilot in the cockpit, nose diving in the house. Woo. Watch out, get ahead, watch out, get ahead, watch out, get ahead. Woo. Watch out, set it up, bet you I shut it down, watch out, get a win. I don't think they really wanna come against the runner, got a finger run up in on a grenade. I ain't never been there where you think you can pay. I'm a line, but the one up out the cage. I need all the wins, yeah. Ain't no else, gotta get a no call to quits, yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets, yeah. Better move out the way, 'cause I'm coming with hard it hits.
Dawaj, dawaj, ciśniesz!
My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out.
Dojechałem? To mi się w głowie człowieku zaczęło kręcić. Ja właśnie jestem po moim przejeździe, troszkę brakuje tchu, bo niestety nie mogłem prost prądu korzystać, ale ostatni zawodnicy już właśnie zjeżdżają, a my idziemy powoli liczyć czasy i rozdajemy symboliczne nagrody. Dawaj, ciśniesz, Sławo! Do końca, dawaj mu, Sławek! Szybkie przygotowanie nagród przed rozdaniem. Mamy takie wspaniałe medale wycinane w drewnie i troszkę fantów ufundowanych od JoyRide Academy dla najszybszych asiorów tutaj dzisiaj na trasie. Dobrze, no to zacznijmy od najmłodszej grupy, tak jak startowaliśmy, czyli od najmłodszych. Zaczynamy od trzeciego miejsca do pierwszego. Wszystkich oczywiście zachęcam do klaskania w nagrodę dla najszybszych. Trzecie miejsce w najmłodszej grupie Georgie, zapraszam!
Drugie miejsce Ignacy Zawadzki. Jest Ignac! Cyk. Proszę, medal. I uwaga, uwaga, najszybszy z najmłodszych Eryk Kutaj, brawo! Jeszcze raz brawa dla najmłodszych. I co do najszybszych czasów okazał się Kacper Mania, brawo! Proszę Kacper, medal takiego. Drugi co do najszybszych okazał się Tymek Stępień, brawo! Proszę bardzo. Uwaga, najszybszy z najszybszych w kategorii średnich wiekiem Adam Cichoń. Brawo! Czekaj, Adam, muszę się odplątać z tego. Cyk, proszę bardzo, medal dla chłopaków. I teraz tak, lecimy teraz kategorię najstarszą wśród dzieciaków, a potem dopiero mamy tą kategorię ogólną dla rodziców i wszystkich najstarszych. Więc teraz mamy tak, w trzeci, w najstarszych okazał się Milan Kuczko. Brawo! Brawo Milan, wywalczyłeś sobie medalik upragniony. Drugi, co do najszybszych, Szymon Derasz. Jest, brawo dla Szymona! Proszę bardzo. I najszybszy w kategorii najstarszych Oskar Pietraszewski. Brawo! Oskar. Dobrze pociśnięte, proszę bardzo. Mamy tak. Słuchajcie, i tutaj troszeczkę mieliśmy skomplikowane, ale już wszystko wiemy. Teraz mamy kategorię najszybsi z najszybszych, czyli najstarsi. I tutaj mamy taką zagwozdkę, że okazało się, że pierwsze i trzecie miejsce mieli instruktorzy, więc ja byłem pierwszy, Jakub Papież, powiedz rękę do góry, był trzeci. Tak jest. Ale ustaliliśmy, że jako organizatorzy nie chcemy nagród, tylko przekazujemy je na następne miejsca i po prostu oprócz nas ta kolejność jest kolejno następna. Czyli trzecie miejsce, gdzie jest nasz popularny Wojtek Bajo! Chyba Atom!
Yeah!
Jest! Brawo! Proszę, nagroda, stawaj tu po lewej. Tak jest.
Dziękuję. Dziękuję. To nie, dobra. Dziękuję. O, jest mi się chem włączył.
Drugi z najszybszych okazał się Grzesiu Bugał!
Brawo!
A szef ostro.
Złoto wyskoczył.
Ale se przyjechał na wyścig i proszę bardzo medala. Gratulacje, gratulacje.
Dziękuję, dziękuję.
Tak jest, tak jest.
Dziękuję.
Stawaj tu na boczku.
Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Stawaj tu po tej stronie, trzeci tu. I teraz uwaga, człowiek, który trenował dzień i noc. Myślał o wszystkim, nawet kupił rower specjalnie pod zawody. Niebywałe zaangażowanie włożył, żeby wygrać ten wyścig i udało mu się. Krzysztof Kawula! Jest! Wojtek medal dla taty! Wojtek medal dla taty!
Ball in my car, high step is a layup. My life like a movie, just keep moving, it's a trailer. Chefing in my kitchen, got me tryna get my cake up. I thank God for all that's coming to me, not straight up. Ball in my car, high step is a layup. My life like a movie, just keep moving, it's a trailer. Chefing in my kitchen, got me tryna get my cake up. I thank God for all that's coming to me, not straight up. Big broski in my line, tell a brother get your feet in. But tap in with your peoples, make sure they doing decent. Show me how to readjust some ways that I've been thinking. Been trying to protect what I've been building, been on defense. Celebrating our friends, and we gon' up that when we touch down. BYOD, shout out to my homies working sundown. I should call my sister for some custom gold fronts now. Soul already shining, need no diamond roll it bust down. No matter how far, I can't forget the opposition. If you ain't been running from the side, you seen this competition. Wisdom telling me better slow down my heart and my conflict. I'm patient, ain't no free pass, and I'm paid a lot for my position. Come and get it. Ball in my court, high step is a layup. My life like a movie, just keep moving, it's a trailer.
Jesteśmy już po zawodach, jak widzicie las pustoszeje. Ja jako organizator jestem bardzo, bardzo zadowolony, że mogłem zobaczyć tak dużo młodych ludzi, którzy wzajemnie rywalizowali na trasie, którą widzicie za mną. Bardzo mnie to cieszy, że tak licznie przyszliście się razem pościgać. Wasze uśmiechy naprawdę motywują, żeby robić takie wydarzenia jak dzisiaj. Cóż, mogę tylko podziękować za to, że dzisiaj przyszliście pojeździć. No i będziemy się starać organizować takich wydarzeń jeszcze więcej, żeby razem się ścigać na chillku.